A to teraz tak, ja z dziadkiem będziemy się mierzyć, kto podniesie więcej. Nie powiem, zaczerpnęliśmy to od kogoś, ale żeby nie było nudno, to sprawdzimy dziadka.
No to bierzemy się do dzieła. Zobaczymy.
Zaczynamy od 20.
Zaczynamy. Dobra. No to jedziemy na ławeczce, nie? Na ławeczkę.
Nie załamie się pod tobą?
Nie, spokojnie, ona jest wytrzymała.
Gibie się!
Co? Nie gibnie się, nie bój się.
Gibie się. Ty umiesz, ale ty umiesz takie rzeczy robić?
Kiedyś to robiłem.
Na pewno potrafisz? No dobra, 20 złotych. Jezu, dziadku, ty się podniesiesz?
Mamy 20, no. Jakoś to... Jeszcze proszę, teraz ty.
A ja? To tak na zmianę?
No. No a jak?
To nie chcesz tak ten? Że ty później ja?
Nie. Nie, nie, to na zmianę jedziemy.
No dobra, no to okej.
Ty i ja.
Czekaj, bo ja polecę!
Dasz radę?
Dam radę.
A umiesz to robić?
Umiem.
No to dobrze, jak umiesz, to może szerzej sobie te rączki tak O dobra. A. Czujesz moc?
Czuję moc.
A, masz tę moc.
Czuję moc. I teraz będziesz miał dyszkę więcej.
Tak.
Więcej.
Dyszkę więcej.
Dziadek leci za 30 zł.
Tak.
Tak.
Masz 20, podniesiesz to będziesz miał 30. Nie za daleko.
Dobrze jest.
Leci. No dobra.
Jeszcze raz?
Nie, no po jednym razie.
Okej. Proszę bardzo.
Ale z 30 musisz mnie asekurować.
<laughs> Okej, idę z tyłu.
Nie podniosę.
Nie dasz rady, córcia. Ty nie dasz rady. To kto da radę, jak nie ty?
No co? Jezu, z tym webzolem się nie mieści.
<clears throat> Dam sobie radę. No proszę bardzo.
Z pełną asekuracją.
Tak, no.
Tak, jedziemy.
Jak coś to podnoś.
Hop, no.
Ale podnoś razem ze mną.
No.
Jest 30.
Pięknie. No to super. Jest, 3 dychy poszło.
Ja mam 10. Masz nie te okulary?
Będzie to dużo.
Musisz mieć porówno.
To będzie to. No dyszka.
No, czyli o... Teraz 4 dyszki.
Teraz 4 dyszki.
Stanąć za tobą?
Nie cio.
Dziadek za 40 zł.
Nie cio. Może dam radę. Nie, to się uduszę. O.
Już ledwo się kładzie. No. O! No.
Co zjadasz?
Dobrze. Ja trafiłem sobie.
Z problemami, ale mamy 40 zł.
Dobra.
Jest 4 dychy.
No, ja się poddaję.
Jak już?
Dziadek za 5 dyszek.
Dziadek za 5 dyszek.
Ze względu <laughs> na bezpieczeństwo dziadka musieliśmy się zmienić z Pacią na operatorce. Trzeba za dziadkiem stanąć, bo 50 zł.
Stój całą murem.
Stanę za dziadkiem, bo boję się o jego stan zdrowia. Z głową już gorzej nie będzie, ale psychiką jak najbardziej. Dziadek, założyć ci?
Jedziemy. Jedziemy.
Przytrzymaj i góra. O, jest 50 zł. Tak to będzie robiło.
No to teraz zakładamy
Co? Za 60, czyli 60 kg.
no dyszki.
Dorzucamy piątki.
Piątki, piątki.
Piątki, to masz 10 i będziesz miał wtedy 60 kg.
To jest piątka, tak?
Tak jest.
Dobrze mówię, piątka.
Nie da się ukryć. Chcesz dychnąć? Z racji wieku chcesz odpocząć chwilę, czy chcesz robić dalej?
Jedziemy, póki rozgrzany.
Popatrz, ja zbankrutuję przy tobie, bo ja to się nie włączam w ten challenge. Chociaż mój wynik będzie puszczony na koniec, całkowicie na koniec challenge'u. Pokażę wam mój wynik taki ostateczny, no. Uwaga, dziadek za 60 zł. Założyć ci czy nie? Nie oszukuj, potrzymaj chwilę. Dobra, na dół. Jest 60 zł. To tam to ktoś tu siedział przy tych mniejszych ciężarach. Dziadek 6 dyszek.
Dalej.
Ile teraz masz?
70.
Dziadek startuje do 70. Ogólnie dziadek troszkę mi zaimponowałeś, bo nie spodziewałem się, że dojdziemy aż do 70 kg w swoim wieku. Kiedy ostatni raz coś dźwigałeś?
3 lata temu.
No to powiem ci, jak na 3-letnią przerwę od ciężarów, to chyba nie jeden z widzów mógłby tu pozazdrościć z racji wieku i siły no ty masz. Za to, że muszę... Czekaj, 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 to pomogę ci. O, czy teraz masz równiutko? Lecimy za 7 dych.
Dziadek jest stary.
Jary. Góra, dziadek! Dawaj! Ahaha, jest 70 zł! Pięknie! A jeszcze miał siłę się dźwignąć z ławki! <laughs> Ale już ciśnienie wzryga. Czy chcesz próbować 80? Tak?
Teraz dajemy dyszki.
No to teraz by było dyszki, to będzie 80 kg. Czy jesteś pewny, że jest 80 kg?
Dajemy. Przecież nie mogę być gorszy od moich.
No dobra. Nie no, to stanę za tobą elegancko. Dajmy chwilę dziadkowi, niech sobie dychnie, bo jednak no swoje lata już chłopak ma. <laughs>
No i tyle przerwy. Ale ja i tak dźwigam przez cały czas swój ciężar. <laughs>
Znaczy dobry wynik, powiem ci. Dobry wynik, zobaczymy jak jutro będzie się ruszał, sprawdzimy. <laughs> Ale ogólnie na sztandze to spoko, jak najbardziej podoba mi się ten wynik, jak na wiek.
No jutro będzie. No. Mogą być delikatne zakwaski, ale...
Osobiście myślę, że jest tą 80 jeszcze dygniesz, ale już tu czułeś tu problem już na tej 70?
No już delikatnie było ciężko, nie?
Były takie... Ale tak od tej fazy, czy tak...
Może od wyrzucenia w górę.
To dobra, dźwigłeś i już czułeś ją na górze?
Tak już wyrzucałem, już czułem, no.
No to tu może być problem, ale kibicujemy ci wiernie, żebyś te skromne 80 zł tutaj wycisnął.
Już czułem. No nie chcę, żeby córka zbankrutowała, nie? <laughs>
Córka se poradzi, córka jest z nami obecna, tylko no nie stanie za dziadkiem teraz.
Ale...
Czekaj, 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 ustawimy ci ładnie rączki tu, żeby miał równiutko, bo tak to zmarnujesz potencjał.
No nie.
Jeszcze, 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 dobra, jest. Założy ci? Hop, puszczam. Jedziesz, dziadek, jedziesz. Za 8 dych. Jest! Czy pani sędzia zza kamery zaliczy mu te 80 zł?
Zaliczę i na 90 już go nie puszczam z racji właśnie wieku, przerwy, stanu zdrowia. <laughs> Dobrze, że 80 chociaż wycisnął.
Ładnie, dziadek.
Czyli do 80 jeszcze dociągnę.
Tak.
No.
Czyli jeszcze 23 lata przede mną.
<laughs> Uznamy tak, że na czysto takie 75,5 bez problemu, ale na płatnościach jak najbardziej 80 zł. Jestem też za tym.
<laughs> Dziękuję ślicznie, ale mam nadzieję, że jakbym tak jeszcze troszkę poćwiczył, tu częściej przyjeżdżał do zięcia i poćwiczył, to myślę, że te 90 bym wycisnął.
Bez problemu.
Bez problemu.
W tym wieku.
No. I w tym wieku to jest... To nie jesteś jeszcze taki stan.
Wziąłeś prawie tyle, ile masz lat.
No nie, jeszcze mi brakuje, nawet emerytury jeszcze nie mam.
<laughs>
A ty mówisz, ja mam 80 lat.
Ale pod swój wiek, blisko swojego wieku.
A pod swój wiek tak.
No z racji tego, że mamy 120 kg założone, musieliśmy zamienić pacie z naszym kamerzystą niezawodnym Jurkiem. Jurek po prostu Jurek. No, dla bezpieczeństwa, tak? Bo nie chcę się połamać przed takimi zawodami czy przed czymś w biciu, na wyciskaniu, no ale zobaczymy. Jestem pełen nadziei, że zarobię te 120 zł. Trochę małą stawkę wynegocjowałem, no ale dobra.
Ja mam 5 dyszek.
Próbujemy. <clears throat> Jakbym ja miał 50 za to, to miałbym już 600 zł, tak?
Tak.
No Jurek wiesz co robić, jak będę ciśniał, to do góry, nie? Dobra, uwaga. O! Więcej niestety kilogramów już tu nie założę, bo raz, że łapka nie wytrzyma, a dwa, nie mam więcej, mam 120 kg. Czekaj, ja sobie założę. Puść, puść, założę. Uwaga. 120. Hop. Puść.
Mamy to, mamy 120 zł, ale więcej nie będzie. O, jednak jest siła mimo wszystko, że tylko trenuję pod sporty walki, to 120 jeszcze dyknę. Więcej już przy ludku też nie chcę. Nie.
A może tak na rączkę coś? Ile tam weźmiesz?
Nie, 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 nie.
Na jedną rączkę albo na drugą?
Ja dziękuję za rączki.
Nie?
To ile? Jak to wychodzimy?
No, 80.
Ile podniosłeś? 80? Ja podniosłam 30. 10 kilo za 5 dych. Czyli jeszcze <laughs> lecisz mi 70 zł.
Że co, proszę? Ja tobie lecę jeszcze 70 zł. Ale... No to pięknie. Tak mnie córka właśnie wykolegowała, że ja ten, nie ona mi, tylko ja jej. I tak zawsze było.
Ale z racji tego, że ja na siłowni ostatni raz byłam 5 lat temu?
5 lat, a ja? Aha, ja 3.
3 lata temu. Powiedziałeś to.
No, 3 lata temu.
Tak.
Że jesteś moją córką i dlatego, że jesteś młodsza i dlatego, że jestem twoim zarąbistym ojcem, więc będziesz płaciła mi więcej.
Nie.
Ha, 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 ha. I sprawa się rypła, niestety. <laughs> No.
Nie.
Czyli końcowo co? 80 do 30, tak?
Tak.
Nie. A tak, w kilogramach, tak.
80 do 30.
80 do 150.